Siema, siemeczki, z tej strony rejkel, jesteśmy dzisiaj na Grzybowicach z Bartkiem, a w dzisiejszym odcinku y, zbudujemy krzesło z opon, tak, polecam. I cóż, mam na przykład herbatkę. Dobra. Jeżeli chcecie być dobrzy jak ta herbata, to subskrybujcie kanał i zostawcie lajka. A teraz przechodzimy do widzowie. Właśnie zrobiliśmy takie oto krzesło z opon z Bartkiem. Bart... Testuj, testuj.
O, wygodne.
Wygodne? W ogóle mamy takie brudne buty, bo tutaj dosyć dużo błota jest. Co? Najesz. Czekaj, czekaj, ja to przewalę. Najesz, kopnij. Idealnie.
Może odstawmy te?
Nie dość, że ubrudziłem buty, to jeszcze ubrudziłem kurtkę. Kozak. No i troszeczkę brudna jest podłoga jeszcze. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę, suba, napiszcie komentarz. Zachęcam też do zobaczenia poprzedniego odcinka, gdzie tłumaczyłem, że jest możliwość nocowania w Hausefer, czyli takim parku trampolin. Jeżeli go nie widzieliście, to polecam zobaczyć sobie go w karcie tutaj na górze. I co? Mam nadzieję, wam się nasze krzesło z opony podobało, z opon. I tradycyjnie pana raczej czołem.